Cześć, witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Murawa T V. Ja oczywiście jestem Kinetyk i dzisiaj przychodzę do was z kolejnymi typami piłkarskimi, ale zanim one, no to oczywiście informacja dla wszystkich kibiców reprezentacji Polski, znaczy informacja, którą na pewno wiecie. Dzisiaj wieczorem jest ultra ważne spotkanie, debiut Sousy w roli trenera, w roli selekcjonera piłkarskiej reprezentacji Polski, także wszyscy zasiadamy przed telewizorami i obserwujemy naszą kadrę. Dzisiaj również ten mecz pojawi się na moim kuponie specjalnym, ale zanim kupon specjalny, no to najpierw specjalny mecz, którym dzisiaj oczywiście jest właśnie spotkanie naszych reprezentantów, czyli Węgry kontra Polska, a jest to mecz specjalny, bo możecie typować go w komentarzach. Osoba, która poprawnie wytypuje wynik spotkania, napisze minutę strzelenia pierwszej bramki, będzie najbliżej tej minuty strzelenia pierwszej bramki, a także dorzuci swój nick na Betclic, wygra doładowanie wartości pięćdziesiąt złotych. Także koniecznie typujcie mecz w komentarzach. No a jeżeli jeszcze konta na Betclic nie masz i jeszcze nie możesz brać udziału w tym konkursie, no to szybko to nadrób, zakładaj to konto z linku w opisie bądź w przypiętym komentarzu. Z kodem B T V I P pięćdziesiąt dodatkowo zyskujesz pierwszy bezpieczny zakład bez ryzyka o wartości do pięćdziesięciu złotych. E, także jeżeli wygrasz, no to pieniądze lądują na twoim koncie, a jeżeli noga ci się gdzieś tam powinie, no to są one tobie zwracane, pomniejszone jedynie o podatek i możesz na przykład postawić dzisiaj kuponik na Polaków, tak jak ja to zrobię. Także zachęcam gorąco do zakładania, aby można było typować w komentarzach i brać udział w konkursach o darmowe pięćdziesiąt złotych, a także żeby można było typować normalnie na Betclic. My jesteśmy już na Betclicu i po pierwsze widzicie zwycięzcę ostatniego konkursu, bo obiecałem, że co odcinek będzie się on pojawiał, jeżeli taki zwycięzca będzie. No i tutaj było bardzo ciężko przewidzieć spotkanie Portugalii z Azerbejdżanem, bo to tylko jedna bramka i to samobójcza. Natomiast jeden zero Portugalia wygrała, były osoby, które postawiły taki wynik, dokładnie dwie osoby, ale zwycięzca, którego widzieliście, był bliżej minuty strzelenia pierwszej bramki. No i oczywiście widzicie nasz wczorajszy kupon, który niestety totalnie nie siadł, ale powiedzmy sobie szczerze, że było dużo zaskoczeń w tamtych meczach. Zobaczymy, jak będzie dzisiaj. Przechodzimy sobie, moi drodzy, oczywiście do zakładki eliminacji Mistrzostw Świata, region Europa. I tutaj, moi drodzy, bardzo dużo e, ciekawych spotkań w dniu dzisiejszym. No mamy chociażby spotkanie e, Hiszpanii, e, Hiszpanii z Grecją. Tutaj mi uciekło, proszę bardzo. Hiszpanie podejmują Greków. No moim zdaniem może być to, e, moim zdaniem może być to ciekawe spotkanie, gdzie Hiszpania wcale niekoniecznie powinna wygrać aż tak wysoko, ale oczywiście na Grecję bym nie stawiał. No uważam, że są oni e, faworytami, to znaczy Hiszpanie. Natomiast, e, natomiast powiem szczerze, że coś mi ten meczyk troszeczkę śmierdzi. My dzisiaj, moi drodzy, zaczniemy od meczu absolutnie fenomenalnego, czyli od meczu Mołdawii z Wyspami Owczymi. Powiem szczerze, przejrzałem wszystkie powtórki z ostatnich spotkań tych drużyn, bo no nie, nie będę ukrywał, nie oglądałem ich w całości. Zobaczyłem na różne wyniki, zobaczyłem, jak te drużyny mniej więcej grają i postanowiłem dzisiaj postawić na Mołdawię. Dlaczego? Bo ona na tle mm, mocniejszych rywali i tak dawała radę strzelić jakieś bramki, dawała radę się całkiem nieźle zaprezentować i oczywiście, że miała mecze, które przegrywała na przykład cztery do zera, ale Wyspy Owcze grały ze znacznie łatwiejszymi e, rywalami, to znaczy no też kwestia e, Ligi Narodów chociażby, gdzie Mołdawia moim zdaniem miała tych rywali znacznie cięższych i powiem szczerze, że na własnym terenie na Mołdawię jak najbardziej uważam, że warto sobie postawić, szczególnie po tak wysokim kursie. Oczywiście ktoś może powiedzieć, że śmierdzi tutaj troszeczkę remisem, oczywiście ktoś może powiedzieć, że Wyspy Owcze to wcale nie jest drużyna, no można zacytować klasyka, na tym etapie nie ma już słabych drużyn, chociaż to by było chyba e, troszeczkę, troszeczkę e, no, przehiperbolizowane, że tak powiem. Natomiast no, Wyspy Owcze raczej na wyjeździe moim zdaniem niespodzianki aż takiej tutaj nie sprawią. Stawiam na Mołdawię dwa pięćdziesiąt pięć, większość osób też na Mołdawię stawia, chociaż jak widać nie wszyscy, tutaj zdania są troszeczkę podzielone. I drugim spotkaniem na dzisiejszym kuponie będzie mecz Włochów z Irlandią Północną. Mógłbym postawić po prostu na zwycięstwo Włochów, mieć kurs dwa dziewięćdziesiąt sześć i teoretycznie być zadowolonym, no bo w progresji jak zawsze stawiamy coś w okolicach trójki, ale ja jestem osobą, która lubi troszeczkę większe ryzyko i lubi sobie po prostu zagrać za e, troszeczkę, może nie więcej pieniędzy, ale przy troszeczkę wyższym kursie, dlatego wchodzimy, moi drodzy, w zakłady kombinacyjne i stawiamy na to, że Włosi wygrają powyżej półtora bramki. Uważam, że e, drużyna włoska, grając po prostu u siebie, będąc gospodarzami tego spotkania, zaprezentuje się dobrze. Widzieliśmy tą reprezentację na tle reprezentacji Polski, która jest oczywiście mocniejszą drużyną niż Irlandia Północna. Włosi na pewno będą chcieli bardzo mocno wejść w tę eliminację i myślę, że tutaj spokojnie te dwie bramki strzelą. Także e, kurs troszeczkę wyższy, jeden trzydzieści dwa, dzięki czemu kurs całkowity to trzy trzydzieści siedem i tak będzie wyglądał, moi drodzy, pierwszy kupon, który dzisiaj sobie postawimy, a więc postawimy po prostu, o nie, nie osiemdziesiąt, ale pięćdziesiąt złotych na takie zdarzenia. Kurs całkowity, e, tak jak już mówiłem, trzy trzydzieści siedem do wygrania prawie sto pięćdziesiąt złotych, a więc e, no koło stówki na czysto. Tak to wygląda. Dzisiaj oczywiście drugi próg progresji i miejmy nadzieję, że ten kuponik nam się zazieleni, ale dodatkowo to nie będzie wszystko, które dzisiaj sobie postawię, bo moi drodzy, jestem prawdziwym kibicem reprezentacji, ja w naszą reprezentację wierzę i naszą reprezentację zawsze oglądam, zawsze śledzę, także dzisiaj chciałbym tą wiarę pokazać. Moi drodzy, stawiamy na to, że Polacy wygrają z Węgrami, dwa dwanaście kurs, może nie jest jakiś mega, mega wysoki, ale poczekajcie, tutaj jeszcze zróbmy to inaczej, to znaczy wejdźmy sobie w super kursy, bo tutaj ten kurs będzie wyższy, dwa piętnaście, moi drodzy, zawsze coś, więc tak jak mówię, może nie jest to kurs, wiecie, taki w okolicach trzech czy czterech, no ale jak na pojedyncze zdarzenie trzeba powiedzieć, że jest to kurs wysoki, no i wierzę w to, że Polacy wygrają i chciałbym na tym zwycięstwie sobie troszeczkę zarobić, także stawiam, moi drodzy, sto pięćdziesiąt złotych na zwycięstwo Polaków. Mam nadzieję, że tak będzie. Mam nadzieję, że polska reprezentacja nas nie zawiedzie i mam nadzieję, że z tymi Węgrami wygrają. Także dwieście osiemdziesiąt trzy złote do wyjęcia i ponownie mam nadzieję, że ten pojedynczy zakładzik też nam się zazieleni. A wy co dzisiaj stawiacie? Jakie macie typy na kolejne spotkania? Dawajcie mi oczywiście znać w komentarzach. Pamiętajcie o typowaniu naszego meczu specjalnego dzisiaj Węgry, Polska, także wszyscy przed telewizory i wszyscy w komentarzach. Wszyscy, którzy wierzą W zwycięstwo Polaków zostawiają teraz łapkę w górę i piszą jakiś korzystny rezultat w komentarzu w ramach właśnie naszego meczu specjalnego. Dodatkowo przypominam Wam również o grupie Typermania na Facebooku, gdzie za samo wejście na grupę zyskujecie darmowy zakład za pięć złotych, także warto, a dodatkowo na samej grupie wiele innych konkursów, a także typy innych użytkowników. Wy się możecie chwalić swoimi typami, możecie się chwalić kuponami, możecie podglądać kupony innych, także dużo, dużo rzeczy. Wbijajcie koniecznie na grupę, a ja teraz już Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, trzymamy również kciuki za Polaków. Na razie!